Witajcie widzowie, weekend rajdowy, zatem jeden vlog po drugim, od razu przechodzimy do podsumowania piątkowej rywalizacji w rajdzie Sardynii. A zacznijmy od tego, jak zaczęła się nabudowywać atmosfera przed samym tym rajdem. Przede wszystkim Tommi Mäkinen wyraźnie zaznaczył, że w Toyocie nie będzie team orders. Tommi zawsze już w czasach, kiedy był jeszcze czynnym zawodnikiem WRC, był przeciwny temu, żeby ustawiać przy stoliku zespołowym kolejność na mecie. Szczególnie krytykował zagrania Subaru, kiedy rozgrywała się walka o tytuł w 1995 roku między Colinem McRae i Carlosem Sainzem. Te sytuacje to już oczywiście daleka przeszłość, ale ostatnio również Tommi skrytykował Otta Tanaka za jego zagrywki taktyczne na rajdzie Turcji. Zatem Toyota na pewno nie każe Ogierowi puszczać Evansa, ani Evansowi Ogiera. W tym momencie kierowcy Toyoty zajmują trzy czołowe miejsca w tabeli Mistrzostw Świata Kierowców. Trzeci ex aequo Rovanperä jest wraz z Otem Tanakiem i taka kolejność oczywiście bardzo satysfakcjonuje Tomiego Mäkinena, ale bardziej satysfakcjonuje go to, że to Toyota jest na czele listy konstruktorów i ta pozycja ma zostać zachowana. Tylko tyle Tomi przekazuje swoim kierowcom. Mogą się ścigać, ale mają dowieść auto do mety. Na dobry start w rajdzie Sardynii liczy również Rich Millener, a zatem szef zespołu M-Sportu w tamtym roku na Sardynii. Widzicie w tym momencie zdjęcia, które właśnie wykonałem na tym rajdzie. W tamtym roku kierowcy z zespołu M-Sportu bardzo dobrze radzili sobie na Sardynii. Teemu Suninen praktycznie do końca liczył się w walce o zwycięstwo, właściwie o podium, no bo Ott Tanak wiadomo, że prowadził z dużą przewagą aż do ostatniego odcinka specjalnego. I tak się też to również zaczęło, ale do tego przejdziemy za chwileczkę. Zacznijmy od omówienia odcinka testowego. Na odcinku testowym już była pierwsza mała dramaturgia. Kalle Rovanperä za metą lotną nie zmieścił się w trasie, wypadł, delikatnie uszkodził Toyotę, niewiele się stało samochodowi, załoga wyszła z tego bez szwanku i oczywiście w samym rajdzie wystartowali bez problemu. Najlepszy do tego momentu czas Rovanpery został później pobity przez Otta Tanaka i przez Elfyna Evansa, którzy ex aequo wygrali odcinek testowy. Trzeci najlepszy czas wykręcił Sebastian Ogier i to on kompletuje testowego odcinka podium. Ale to nie wszystko, co wydarzyło się na odcinku testowym. Na odcinku testowym również pojawiła się załoga Pirelli, załoga bardzo specjalna, Peter Solberg, mistrz świata 2003, razem z nietypowym swoim pilotem Andreasem Philem Millsem Mikkelsenem, jak to go Solberg określił. Załoga Pirelli przejechała odcinek testowy trzykrotnie. Peter miał wielką frajdę z tego, że mógł znowu usiąść za kierownicą najszybszego samochodu WRC, co zresztą było pierwszą jego stycznością z tym aktualnym samochodem WRC aktualnej generacji. Peterowi bardzo się to podobało i co ciekawe, czasy, choć nieoficjalne, samochodu Pirelli lokowały go w czołowej piątce między załogami tymi walczącymi właśnie w samochodach WRC cały czas. Także bardzo dobrze. Peter z Z typowym dla siebie hollywoodzkim uśmiechem zapytał na mecie reportera, czy jest jego czas lepszy od czasu jego syna, który, przypomnę, startuje w wrc3. I właśnie od omówienia tego, co dzieje się w wrc3, rozpocznijmy omówienie pierwszego dnia rajdu Sardynii. W piątek zawodnicy pokonali 6 odcinków specjalnych, w trakcie których na czele zdecydowanie właśnie ulokował się Oliver Solberg, który jest w ogóle najwyżej sklasyfikowanym samochodem R5 po pierwszym dniu. Mamy oczywiście 16 załóg, tutaj pozwolę sobie posłużyć się kartką. I za duetem Solberg-Johnston na drugim miejscu 6 sekund za nimi jest Jochen Rossel w Citroenie C3 R5. Na trzecim miejscu jest Francuz Nicolas Siamin, chyba tak się to czyta, również w Citroenie, który na ostatnim odcinku zepchnął z podium naszych świeżo koronowanych mistrzów Polski, Jari Huttunen, Mika Lukka. Oni w tej chwili są czwarci w wrc3, a za nimi kolejnych kilkanaście sekund dalej jest właśnie duet Kajto-Szczepaniak. To oni, tak można powiedzieć, spokojnie rozpoczęli dzień. Przez pierwsze te 6 odcinków specjalnych regularnie notowali czasy w okolicach piątego miejsca w klasyfikacji wrc3. Raz udało im się wskoczyć na drugie miejsce i myślę, że jest to dobra taktyka, bo przypomnę Wam, że właśnie taką mądrą, spokojną jazdą Kajetan wygrał ostatni rajd Turcji, a w zeszłym roku właśnie na Sardynii zajął znakomite drugie miejsce w swojej klasie. W wrc2 zgodnie z zapowiedzią zawodników chcących zdobywać punkty jest aż 6, ale ku dużemu zaskoczeniu nie prowadzi Mats Ostberg. Mało tego, Mats miał wyraźnie jakieś wczoraj problemy, które sprawiły, że skończył rywalizację dopiero na piątym z tych 6 miejsc, a lideruje Pontus Tidemand, który ma za sobą Adriana Fermé i Elwyna Brynildsena. To nazwisko sprawia mi wyjątkowo dużo, dużo trudności. Ale przejdźmy już do tego, na co pewnie wszyscy czekacie. Jak wygląda rywalizacja na czele rajdowych mistrzostw świata w piątkowych odcinkach specjalnych rajdu Sardynii. Z wysokiego C zaczyna M-Sport. Już na pierwszym odcinku specjalnym najszybszy jest Teemu Suninen, drugie miejsce Esa-Pekka Lappi. Znakomity początek, który już na drugim odcinku niestety psuje trochę nerwy Richowi Millerowi. W samochodzie Lappiego eksploduje silnik i niestety załoga ta M-sportowa musi zakończyć swój rajd już na drugiej próbie. Liderzy Mistrzostw Świata, Evans i drugi Sebastian Ogier, notują odpowiednio czwarty i piąty czas, a nadspodziewanie słabo z pierwszymi odcinkami, właściwie z pierwszym dniem radzi sobie Ott Tanak. Jakieś problemy z zawieszeniem sprawiają, że na każdym kolejnym odcinku Ott traci po blisko 30 sekund. Dopiero w drugiej pętli, na drugim i trzecim odcinku udaje mu się załapać na OS-owe podium, efektem czego na koniec dnia ma blisko 2 minuty straty i jest dopiero ósmy. Na odcinku numer 1 Podium OS-owe zaraz za kierowcami M-Sportu kompletuje Dani Sordo, zwycięzca z zeszłego roku. I to Dani jest najbardziej regularnym kierowcą tego dnia. Daniel wygrywa 4 z 6 odcinków specjalnych, na pierwszym jest trzeci i na czwartym, jeśli dobrze pamiętam, jest drugi, ustępując tam Elfynowi Evansowi, pewnie prowadząc po pierwszym dniu z przewagą 17 sekund. Podium po pierwszym dniu kompletuje załoga Neuville Gilsoul, którzy również tracą kolejne 17 sekund do Teemu Suninena. Teemu Suninen narzekał, że nie dobrał najlepiej opon na drugą pętlę, stąd nie udało mu się nawiązać równorzędnej walki z Hiszpanami. Może dzisiaj będzie lepiej, zobaczymy. Neuville nie może na pewno być pewny swojego trzeciego miejsca, bowiem zaledwie 0,8 sekundy za nim jest Sebastian Ogier, który dość daleko odstawił już swojego zespołowego kolegę Elfyna Evansa, który, jak wiemy, lideruje w mistrzostwach i traci w tym momencie do Ogiera 15 sekund. Te różnice wszystkie oscylują właśnie między 15 a 20 sekund między zawodnikami, zatem po piątku nie możemy jeszcze niczego powiedzieć na pewno. Natomiast możemy powiedzieć tyle, że i Evans, i Ogier całkiem nieźle poradzili sobie z odkurzaniem trasy, zwłaszcza w kontekście tego, że na Sardynii jest co odkurzać. Za liderami Mistrzostw Świata dalej kolejno jest Gus Greensmith, Pierre-Louis Loubet, Ott Tanak i Kalle Rovanperä. Dziesiątkę najszybszych zawodników po pierwszym dniu kompletuje najszybsze auto R5, czyli wspomniany już wcześniej Oliver Solberg, a Kajto w generalce jest 14. Dziś na zawodników czeka kolejnych 6 odcinków specjalnych, w tym dwukrotny przejazd słynnego Monte Lerno. Jak sobie z nimi poradzą? O tym opowiem Wam już wieczorem. Mam nadzieję, że uda mi się jeszcze dzisiaj wrzucić tego vloga z sobotnich zmagań. A tymczasem Wam bardzo dziękuję za dziś. Pamiętajcie o kciukach w górę i subskrypcjach dla algorytma YouTube'owego. I do zobaczenia.